Dzień dobry, dzisiaj w portalu wlc.pl, lepsza strona Włocławka, w programie Oko w oko z goszczę u siebie Martę Szczepańską, blogerkę, fotomodelkę plus size czy size plus, zwaną popularnie w social mediach Marta Fotki Warta.
Nie, to właściwie to jest samozwańcze, Marta Fotki Warta.
Samozwańcze, tak? A skąd ta nazwa w ogóle? Marta Fotki Warta.
Wiesz co, no jak powiesz Marta, no to co ci się kojarzy z tym określeniem? Marta?
Czegoś warta.
Jaka? Właśnie.
Aha, czyli że jesteś warta robienia ci zdjęć.
Grzechu, ale grzechu to by było, że od razu by jakaś pornografia po prostu by to była. Nie, po prostu pomyślałam sobie, że właśnie to określenie wykorzystam, to bo jest nośne i tą fotkę tam dodam, no skoro jestem fotomodelką plus size, no to się ładnie to wszystko ze sobą <laughs> zespoliło.
Mhm. Okej, to pierwsze pytanie. Czy masz we Włocławku konkurencję?
<laughs> Wiesz co, ja tak nie patrzę na to, dlatego że chyba jak się jest blogerką, to się nie myśli jednak na zasadzie.
<laughs> Nie myślisz o tym, jak się jest blogerką, to się nie myślisz, czy mam konkurencję, czy jest lepsza ode mnie?
Powiem Ci tak, w Polsce to, co ja robię to w takim małym mikro, duża kobieta robi coś mikro, w mikro takim wymiarze, ale ja sama na przykład na Instagramie czy na Facebooku pewnie ze 20 dziewczyn podobnie działających obserwuję.
Mhm. Ale nie z Włocławka.
Nie, nie z Włocławka.
No właśnie.
Przyznam, że się jeszcze nie spotkałam we Włocławku, jeśli tak chcesz tą rozmowę poprowadzić.
No ale to może po naszym programie będzie tak, że dziewczyny zobaczą, jak świetnie wyglądasz, pomimo tego, że nie spełniasz takiego światowego kanonu 90, 60, 90, ale ja też nie spełniam.
<laughs>
No i nie spełniasz tego kanonu, nie chowasz się w tych chorych prawach modowych, czyli nie jesz wacików nasączonych sokami. Fajnie wyglądasz, fajnie się ubierasz i może część kobiet, która ma rozmiar podobny do ciebie, zbliżony, chociażby wagę podobną bądź zbliżoną do ciebie, stwierdzi, że kurczę, jak ona tak może, to ja też mogę.
I właśnie dlatego to robię.
No właśnie, więc porozmawiajmy o tym profilu twoim na Facebooku, porozmawiajmy o twoim profilu na Instagramie. I moje pierwsze pytanie, takie jeszcze też ważne, zanim zaczniemy to właśnie omawianie tego portalu jednego i drugiego, to czy masz gorsze dni? Bo ja mam czasami gorsze dni, gdzie czuję, że te nadmierne kilogramy to są zbędne u mnie i powinnam ważyć 10 kilo mniej, nie?
Mhm. Wiesz co, to jest trochę tak, że wiesz, ja na siebie codziennie rano patrzę, tak, w lustrze.
Mhm.
Wiem, jak wyglądam. Myślę, że jak każdy człowiek mam gorsze dni. Czy jako kobieta, no będzie to nieskromne pewnie trochę, co powiem. Ale wiesz, ja funkcjonuję w takim środowisku, w którym dobrze się czuję.
Mhm.
Mam męża, który jak ogląda moje zdjęcia z młodości, bo byłam szczuplejsza kiedyś, to mówi, że woli mnie taką, jaka jestem teraz.
Mhm. Czyli lubi kobiece kształty.
Lubi kobiece kształty, lubi...
Lubi rubensowskie kształty, tak?
O właśnie, tak jest. I właśnie tak się zastanawiam, jak ja teraz wyglądam. Wiesz dlaczego? Nie dlatego z próżności kobiecej, tylko z tego, że siedzimy bokiem, a fotomodelki plus size nie lubią być brane bokiem, bo po prostu lepiej wyglądają en face.
Mhm. Nie, wyglądasz bardzo dobrze, naprawdę.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, bo zacznę się czerwienić, a jesteśmy chyba w telewizji, nie?
Jesteś super zadbaną kobietą.
To będzie...
Czerwona to pewnie już ja jestem, więc... <laughs> Nie, no taka prawda.
<laughs>
Ja lubię mówić prawdę, szczerą prawdę, czasami bardzo, bardzo bolesną, co dla niektórych, ale dzisiaj jestem szczera, ale tak pozytywnie, bardzo szczera. Wyglądasz naprawdę rewelacyjnie. I bym chciała, żeby wiele kobiet, które codziennie czują się gorzej z tą ilością kilogramów, które mają problem, żeby zgubić te kilogramy, po obejrzeniu tego programu stwierdziły, że one tak samo mogą wyglądać dobrze jak ty.
Mhm. Wiesz co, ja trochę to, co zaczęłam robić, bo ja odpowiedziałam na ogłoszenie, najnormalniej w świecie.
Mhm.
Trochę miałam wolnego czasu, trochę szukałam dodatkowego zajęcia i po prostu przeglądając, wiesz, normalna kobieta, mówię normalna, myśląc na przykład o tobie, przegląda to samo, co duża kobieta.
Mhm. Mhm.
Na Facebooku stronę z ubraniami, tylko że ja odpowiednio w moim rozmiarze, buty i tak dalej, i tak dalej. Właśnie takie pytanie do ciebie. Jesteś buciarą czy torebkarą?
Wiesz co? <laughs>
<laughs> Bo kobiety się generalnie na te dwie frakcje dzielą. I chcę ci tylko pokazać
Ja bardziej wolę zegarki.
zegarki.
<laughs> Nie.
Chcę ci po prostu pokazać, że mamy pod tymi względami mamy takie same kobiece problemy.
No tak, wiesz co, buty, kiedyś nosiłam szpilki, teraz kocham swoje kolana i chodzę w trampkach, tak?
Mhm. Właśnie tak się zastanawiałam, wiesz co, jak się siedzi po tej drugiej stronie, jakie ona ma buty, wiesz, bo ja jestem akurat buciarą typową.
No, nie widać tego.
Jakie ona ma buty?
Nie, no u mnie pełno szpilek stoi na szafce.
Ja nie wiem, czy mogę zdradzić, jakie ty masz teraz buty?
No trampki, oczywiście.
Obrazisz się? Oczywiście, że masz trampki.
Nie, ja wszędzie chodzę i wszyscy, którzy do mnie mówią, bo prywatnie moim zawodem jest konsultant medyczny i poszłam ostatnio do jednego ze szpitali i pan doktor do mnie mówi, no w trampkach, do nas, ja mówię, doktorze, no widzi doktor, jedyną przedstawicielką, która tu doktora przyszła w trampkach, to jestem ja i doktor mnie właśnie dlatego zapamięta, więc ja się tego nie wstydzę.
<laughs> Zdrowo.
Ja kocham swoje kolana, kocham swój kręgosłup, szpilek mam bardzo dużo na półkach, od lat niewykorzystywane, kurzą się biedne, no ale nic na to nie poradzę.
Mhm. A ja właśnie zrobię...
Chyba nawet wolę torebki, ale tych torebek za często nie kupuję, bo jak kupuję jedną porządną, to ją noszę.
Aha. Ciężko się przerzuca. A ja ci powiem tak, że gdybym wiedziała, że będziemy w ten sposób siedzieć i nie muszę pokazywać butów, to też bym szpilek nie założyła.
Aha.
A mam dzisiaj akurat, bo wiesz, fotomodelka ma to do siebie, że nie wyjdzie, póki nie ma od stóp do głów wszystkiego okej, tak jak się chce wyglądać. Nie, po prostu trochę zboczyłyśmy z tematu, ale widzisz, to jest właśnie to. Jesteśmy kobietami i mamy tak naprawdę te same, tak jest i o to chodzi.
Mhm. Te same cechy, które nas łączą, no.
I moim zadaniem, bo no powiem to tak otwarcie, od momentu, kiedy pewne rzeczy się, dużo rzeczy się zadziało, od kiedy to zaczęłam robić, to pierwszy podstawowy jest taki, żeby jakby podpowiedzieć kobietom, czujmy się dobrze z tym, jakie jesteśmy.
Mhm, mhm.
Ja mam ten komfort, że mam otoczenie takie, które mi trochę nie motywuje do schudnięcia.
No bo, no, czyli co to on...
Oczywiście, że dla zdrowia lepiej by było, no ja mogę to powiedzieć, no mi pewnie ze 20, no dobra, 30 kilo schudnąć.
Mhm.
Tak? Powinnam. Dla zdrowia pewnie każdy lekarz by mi to powiedział.
Mhm. No waga obciąża, no pewnie kręgosłup i kolana trochę dostają po kościach, nie?
Tak jest. Ale widzisz, ty też mówisz o kolanach, też mówisz o kolanach, też mówisz o kręgosłupie, też o tym mówisz.
No ale kolana i kręgosłup to jest wynik mojej pracy dotychczasowej, czyli też 6000 kilometrów miesięcznie, które robię za kółkiem.
A no właśnie. No widzisz, u ciebie to, a u mnie pewnie moje kilogramy są głównym powodem, że gdzieś tam w pewnym momencie trzeba o to dbać, ale ja też jestem aktywną kobietą, jeżdżę do pracy rowerem i tak dalej, i tak dalej.
Waga.
Więc wiesz, to ja nie czuję się jako dziwo, tak? Jako jakiś wybryk natury, tym bardziej, że idę po ulicy, no i przepraszam cię bardzo, ale nie chodzą same szczupłe kobiety po ulicy.
Mhm. No nie chodzą, tylko teraz jest taki trend chyba, nie? Że fit wszędzie, wszędzie tak, reklamują, no nie zauważasz, że wszędzie reklamują tabletki na odchudzanie, jakieś tam na likwidację boczków.
Tak, jest fit, trend, ten z tą Anią Lewandowską, Chodakowską i tak dalej. A wiesz co, moja ulubiona to jest ta, że jestem w stanie je zaakceptować, żeby nie robić już reklamy w sensie, że odchudzające na coś tam, ale przy okazji się odchudzasz, jestem w stanie to zaakceptować.
Aha. Tak, tylko że tak,
Uwielbiam tą reklamę.
No tak, ale jest taki trend do tego, żeby być szczuplejszym, że im jesteś bardziej szczupła, tym większy sukces osiągasz.
Mhm. Mhm.
No nie ma takiego trendu? Jest, nie?
Jest i dlatego to, co ja robię w sieci, bo tak zaczęłyśmy trochę o tym właśnie Facebooku, o tym Instagramie, w sieci się nazywa to, nie mówimy, że są chudzi i czy tam szczupli, bo nie wiem, szczupli się obrażają, jak się mówi na nich chudzi, czy odwrotnie.
Już do niego przechodzimy. Mhm. No.
No i umówmy się, ja też nie lubię być.
Przepraszam, bo mi się to włączyło.
<laughs>
Już wrócimy do twojego profilu, bo nie chce mi się przełączyć.
Także dobrze, to ja może będę sobie gadać dalej, że po prostu nie jestem gruba, bo ja się nie czuję gruba, bo to jest trochę takie obraźliwe.
Mów, mów. Mhm. Mhm. Obraźliwe, no.
Nie lubię też słowa puszysta, bo to jest taki jakiś chory eufemizm. W drugą stronę idziemy.
No, myślę, że to też jest złe słowo, które jest gdzieś tam w nadmiernych ilościach używane.
Mhm. Podoba mi się to, jak się to właśnie opisuje w sieci, kiedy mówimy, że ja jestem plus size, kiedy mówimy, że ja jestem body positive.
Mhm.
Jest takie polskie określenie ciało pozytywni, ale ono jest trochę, ma taki troszeczkę szerszy, szczególnie w sieci właśnie zasięg, bo to dotyczy ludzi z odmiennościami, niepełnosprawnych między innymi i tak dalej. A ja jestem plus size, ja jestem większy rozmiar, tak? Jeśli chcielibyśmy się już tak po polsku tłumaczyć.
A czy w ogóle, bo to, no właśnie tak mówisz o tym plus size i teraz doszła mi taka refleksja, czy w ogóle powinno być podział na ludzi chudych i grubych? Na plus size, nie wiem, na 0, na 38.
To znaczy powiem Ci, z czego to wynika. To jest chyba bardziej handlowe tak naprawdę określenie, tak? Bo ja nie ubieram się pewnie w takich sklepach, w jakich Ty się ubierasz, bo dla mnie takiej rozmiarówki nie ma, jaka jest u Ciebie, tak?
No wiesz, jak nieraz wchodzę do pewnych sklepów i patrzę na te rozmiary, to mówię, chyba weszłam do sklepu dla dziewczynek, które idą do komunii.
XS-ki? <laughs> Tak?
<laughs> No właśnie, no.
O tych mówisz? <laughs>
To moja córka nawet w to by nie weszła, nie?
Umówmy się, standardowa rozmiarówka to jest tak do 44.
Mhm, mhm.
Tak? Zgadzasz się ze mną?
No tak, no.
Czasem 46 jeszcze.
Nie wiem, co to jest XXL, bo chyba też takie rzeczy się...
A jest XL i XXL. To jest też ciekawe. Ja nie jestem XL, ja jestem XXL już. Ja mogę powiedzieć, nie mam z tym problemu, ja jestem rozmiar 50. Więc ja jestem XXL. To już nie jest taka XL-ka zaraz po L-ce.
Mhm.
<laughs>
No nie widać u ciebie tego XXL, powiem szczerze, więc dla mnie...
Mhm. Znaczy trochę to jest kwestia tego, że jestem wysoka, trochę tego, że się zajmuję tym, czym się zajmuję, więc się też nauczyłam wielu rzeczy.
Mhm.
Ja też się lubię poczuć ładnie, lubię się poczuć atrakcyjnie, więc chcę to podkreślać. To jest chyba normalne, naturalne. I nie ma w tym nic dziwnego, ale to może robić każda kobieta. Nikt nikomu nie broni nawet usiąść i oglądać, jak się robi makijaże. Ja, żeby zacząć to robić, bo ja nie mam sztabu, taka ma fashion.
Mhm.
Jest taka znana dosyć, ona też w telewizji się tak udziela. Na nią pracuje 10 osób.
Plus size fotomodelka, tak?
Nie, normalna taka dziewczyna, która jest instagramerką, teraz to jest takim influencerką.
Jeszcze raz możesz podać jej?
Makadam, o Jezu kochany, teraz nie chcę powiedzieć, bo ona ma obco brzmiące...
No wiem, taka ciemna włosa.
Tamara ona ma na imię.
Tak, Tamara, no.
Chcę ją w pewnym sensie porównać, bo to jest dziewczyna, na którą pracuje 10 osób.
Mhm. Mhm.
Podejrzewam, że jedna...
Makadamian G.
Macadamian Girl chyba.
Tak. Mhm.
Na nią pracuje 10 osób, bo wiem to na pewno, bo gdzieś tam o tym czytałam.
No.
Podejrzewam, że jeden to jest fryzjer, drugi jest makijażysta, ale pozostałe to nie wiem, kto to tam, jakiś pewnie fotograf i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ja makijaż robię sobie sama, stroje dostaję od firmy, z którą współpracuję, tak, no bo zaczęłam od tego, że zaczęłam współpracować, ale buty sobie dobieram, czeszę się sama, zdjęcia robi mi mama i mój mąż.
Fajnie, no. Mhm. Czyli w sumie współpracują są dwie osoby.
Także no tak, i to są osoby, którym ja, umówmy się, nie płacę, tak? <laughs> Więc mi na te waciki z tych stylizacji wystarcza. Gdybym chciała w to wejść głębiej, no to już by mnie na to nie było stać. W sensie takim, że pewnie nie byłabym fotomodelką plus size, bo po prostu nie mieszkam w Łodzi, nie mieszkam w Warszawie, gdzie te dziewczyny, mając jakieś tam duże osiągi w tych mediach społecznościowych, reklamują dużo rzeczy też jeszcze przy okazji, tak?
Zarabiają na tym. Mhm. Przez to zarabiając. No dobrze, masz hejterów?
Mhm. Nie mam hejterów. Może to jest właśnie kwestia tych zasięgów, że wiesz, no, na Facebooku połowa tych, którzy mnie lubi, to jest moja rodzina i moi znajomi. Ale ta druga połowa to już są kobiety, i to też jest ciekawe, to są kobiety w moich kształtach, które mnie pytają, skąd jest to, czemu tak i tak dalej.
Mhm.
A wśród tych obcych odbiorców są też faceci. I to było dla mnie największe zaskoczenie. Faceci, którzy tak jak mój mąż, wcale nie lubią szczupłych dziewczyn. Owszem, zdarzały mi się nawet propozycje matrymonialne, dosłownie, do tego stopnia, tak?
No ale takie jest powiedzenie, chyba facet nie pies na kości nie poleci, więc no mój mąż też nie lubi, jak byłabym za bardzo szczupła.
Nie poleci. <laughs>
No, kiedyś moja przyjaciółka powiedziała, to może być uznane za przewrotne, to co teraz powiem, ale każda baba powinna mieć kawałek cycka, tyłka i uda i też mi się nie podobają takie typowe wieszaki, wiesz, bo jak ktoś wygląda anorektycznie, to to jest średnio, tak, średnio smaczne.
Aha. Mhm. Też jest niezdrowo tak naprawdę. <laughs>
Ja też lubię popatrzeć na ładne kobiety, bez względu na to, Jaki mają rozmiar? Czy mają rozmiar 50?
Mhm. Wiesz co, jeśli chcemy kogoś znaleźć, to znajdźmy Joannę Cesarz.
No, na Instagramie jest, tak?
Też jest na Instagramie, bo to jest właśnie dziewczyna, nie to, że ja się do niej porównuję, bo to nie o to chodzi, tylko to jest dziewczyna, która ma przede wszystkim kilkanaście lat mniej ode mnie, więc ona sobie może tam działać jako modelka plus size.
Czy to jest ta pierwsza?
Tak, to jest ta dziewczyna.
Mhm.
I to jest dziewczyna, jest taki program, który akurat mnie bardzo bawi w telewizji.
O, no też bardzo ładna dziewczyna.
To jest polska Monika Bellucci, takie dostała określenie.
Mhm.
Ona wygrała, jak jest Top Model, który, mówię, dla mnie to jest taki troszkę zabawny program, ja go bardziej jako satyryczny.
Mhm. Ale był jakiś taki program Top Model plus Size?
Dokładnie, o właśnie, właśnie do tego dążę. To jest zwyciężczyni tego programu.
I ona to wygrała? Mhm.
Tak, ona to wygrała i ona robi teraz karierę, ta dziewczyna, tak? To jest właśnie Joanna.
No nie każdy ma tendencję do tego, żeby codziennie czy całe życie się odchudzać albo non-stop być fit, nie?
Podejrzewam, że...
Tym bardziej, że tendencja do bycia fit, ja myślę, że w którymś momencie się skończy.
Mhm. Jeszcze co chcę Ci powiedzieć, ona otwarcie mówiła o hejcie, ona mówiła o depresji związanej z tym, że wyzywano ją od świń i tak dalej, i tak dalej.
No.
Ona miała z tym problem, tak? No bo jeśli ktoś wchodzi już na te rejestry, że jest rozpoznawalny, no to wtedy się ten hejt rzeczywiście może zaczynać.
Ale hejt się pojawia.
Promowanie otyłości, o, w ten sposób. To jest w ten...
No to ja wiem, że promowanie czegoś niezdrowego, ale można być szczupłym, mieć rozmiar 40 i też się mogą hejtować, wiesz?
Mhm.
Więc to nie jest kwestia...
Oczywiście, że tak. Tylko że no ona z racji też wieku młodego, no i tego, że to przyszło na nią też troszkę tak, wiesz, niespodziewanie, no bo wygrała program i od razu stała się sławna, też miała program.
Mhm. Nie no, ładna dziewczyna, pokazuję jej zdjęcie, ale wróćmy do ciebie, bo ty jesteś głównie tutaj dzisiaj bohaterką.
<laughs>
Ja też na Instagramie obserwuję parę plus, tak, bo uważam, że
Plus size'ek. Mhm. Inny kanon piękna, po prostu.
każda kobieta, znaczy najważniejsze to jest dobrze się czuć w swojej skórze.
W swoim rozmiarze, w swoim rozmiarze.
Tak, tak, w swojej skórze może o.
O, tak bym pojechała w tą stronę.
No,
Tak, i ja do tego dążę, bo ja to
znaczy to tyle samo, tak jak ty mówisz,
w twojej skórze, w swoim rozmiarze.
w swoim rozmiarze, ja mówię w swoim skórze, w swojej skórze.
Mhm.
Ja też mam czasami gorsze dni.
Możemy to pokazać, to czerwone, o, tutaj z tymi czerwonymi dodatkami, tak, bo ja je lubię akurat bardzo zdjęcie.
Które? To? No bardzo ładnie. To jest z jednego ze sklepów z Włocławka, tak? Z którym współpracujesz?
Tak, nawet mam dzisiaj sukienkę z tego samego sklepu.
Proszę bardzo, a co to jest za sklep? Jakby któraś z pań miała potrzebę, to może się tam do tego sklepu zgłosić?
Wiesz co, to... <laughs> Wiesz co, to jest sklep Rubens, który przyznam uwielbiam.
Mhm.
To jest zresztą Rubens współpracuje z firmą, która ma fajną rozmiarówkę, bo ma rozmiarówkę od małych rozmiarów po te duże. A to jest sztuka.
Czyli każdy tam, ja też bym mogła tam iść.
To znaczy do tego sklepu akurat na Placu Wolności, który się mieści, nie, bo tam jest z założenia, są tylko te większe rozmiary, ale firma, z którą współpracuje właścicielka, ma pełną rozmiarówkę.
Aha. Rozumiem. Mhm. Mhm.
Tak, ja nawet Ci polecam te sukienki, dlatego że to są sukienki, ja wiem, że teraz zabrzmi jak reklama, ale mówię to, co wypróbowałam, mówię to o moich doświadczeniach w tej chwili.
Mhm.
Dobrze uszyte, z dobrych materiałów, dobrze się noszą i dobrze się układają.
Mhm.
I mówię ci to ja, osoba, która no, musi pilnować pewnych rzeczy, tak?
No, myślę, że im ma się większy rozmiar, tym jest większy problem z dobierem chyba ubrań, nie? Ogólnie, żeby zobaczyć, żeby dobrze... No ja czasami też się w coś ubiorę i niedobrze się czuję, bo tu mi coś wystaje tam.
Wiesz co, wszystko jest kwestią rzeczywiście proporcji, tak? Jeżeli jesteśmy klepsydrą, czyli mamy wszystkiego mniej więcej dużo wszędzie, no to pewnie mamy mniejszy problem niż osoba, która ma w jednym miejscu dużo, tak?
Mhm. Mhm.
Mówię tutaj o typowych gdzieś tam już niedoskonałościach tych sylwetek większych, tak?
Ja mam.
Ale przy szczupłych kobietach też jest ten problem. Kobiety mają, no nie wiem, wąskie biodra i przez to mało kobiecą sylwetkę, czy nie mają biustu, tak?
Mhm.
No ja mam, tak dziwnie o sobie mówić w ten sposób, no ale mam wszędzie wszystkiego. Jestem,
No wiesz, niektóre płacą parę tysięcy albo paręnaście, żeby mieć duże pupy albo duże piersi chociażby, nie?
żeby mieć duże pupy na przykład. <laughs> Ale to są wszystko już pewnego rodzaju jakieś tam wypaczenia. My mówimy o normalnych kobietach.
Mhm. Mhm.
Ja nie stosuję diety, więc jakby no ta sylwetka jest, no jaka jest, tak?
Mhm.
Ty mówisz o permanentnej diecie, bo też chwilę żeśmy porozmawiały.
No, kiedyś pamiętam, będąc w liceum Marii Konopnickiej, do którego chodziłam, była taka pani profesor, która miała z nami lekcję fizyki i ona powiedziała coś, czego nie zapomnę do końca życia, że odchudza się całe życie.
Mhm.
W sensie, znaczy nie ona, tylko ogólnie, że odchudzanie trwa całe życie, nie?
Mhm.
Że całe życie trzeba gdzieś tam pilnować tych swoich kilogramów. No ja z wiekiem mam coraz mniejszą tendencję do motywacji, tak.
Do pilnowania.
Mi się mniej chce, mam mniej ruchu, przez to gdzieś tam może też nie za dużo jem, ale gdzieś tam...
Mhm. No ale jesteś, wiesz, ale ty jesteś akurat kobieta przecinak, także to jest też jeszcze coś innego.
Nie, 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 to nie jest coś...
Przecinak, tak, w tym sensie, że jesteś energiczna, to jest jeszcze kwestia energii.
<laughs>
Ja na przykład też usłyszałam coś fajnego wczoraj, dokładnie wczoraj, dlatego, że mieliśmy takie fajne spotkanie.
Mhm. No właśnie występowałaś wczoraj, miałaś prezentację w Spoko Cafe w trakcie drugiej edycji Social Media.
Tak. Mhm. Media czwartków, tak.
Okej.
I usłyszałam coś, co mnie akurat trochę zaskoczyło i zbudowało, jak to się nazywa.
Mhm.
No właśnie o tej energii, tak? Jeśli ktoś ma, no to masz wewnętrzną energię, która ci spala, no ja, mnie akurat mniej, <laughs> ale mnie akurat zachęca do tego, żeby usłyszałam o tym, że no właśnie, gdzieś tam wypełniłam jakąś niszę, nie zastanawiałam się wcześniej troszkę nad tym. Dopiero to spotkanie wczorajsze mnie do tego, do takich pewnych refleksji naprowadziło, tak, że rzeczywiście.
Refleksji doprowadziło.
I spodobało mi się jeszcze jedna rzecz, jeśli mnie ogląda teraz pani Agata, bo przepraszam, nie pamiętam nazwiska, która podeszła do mnie po tym spotkaniu i zapytała mnie, czy bym nie zrobiła podobnej prelekcji, podobnego wystąpienia w szkole dla dziewczyn młodych.
Mhm. Mhm.
Ja się tylko chwilkę zastanawiałam, czy nie jestem za stara, czy taka kobieta już w ich, która mogłaby być ich matką, będzie w jakimś sensie dla nich może nie tyle autorytetem, ale ona mi powiedziała, ale to jest kwestia energii i to jest kwestia akceptacji ciała i tego młodym ludziom już brakuje, tak?
No ale może masz doświadczenie i dlatego możesz być autorytetem. Mhm.
Czyli tego, że dziewczyny porównują się niestety do tych instagramerek, które mają przefiltrowane zdjęcia i dbają całe życie i są na diecie.
Sfotoshopowane przecież nawet.
Sfotoshopowane, tak? No ja nie photoshopuję zdjęć.
Mhm.
Owszem, nakładam filtry, żeby te zdjęcia były ciekawsze w odbiorze i tak dalej, ale niczego nie robię ze swoją sylwetką, tak?
No wiadomo, trzeba podkreślić pewne rzeczy.
No bo to nie o to chodzi, bo ja właśnie odwrotnie
Mhm. Promujesz sylwetkę.
pokazuję, może nie promuję sylwetkę, tylko pokazuję, że ubrania też można dostosować do danego kształtu i tak dalej, nie?
Czyli, że sklepy nie są tylko dla tych XS i S.
Tak jest. Co nie zmienia faktu, że przez wiele lat było tak, że no trzeba było tylko w sieci praktycznie, szczególnie we Włocławku. Jak sobie czegoś gdzieś tam nie kupiłam, to nie miałam. No i potem się zaczęły pojawiać takie sklepy. No ja sama wybrałam Rubensa, ja sama poszłam tam do właścicielki i powiedziałam, robię coś takiego z dużym sklepem.
Mhm. I ona była zadowolona, że przyszła do niej taka osoba?
Tak, była zadowolona i to właśnie chyba ta energia właśnie, o której mówiłyśmy, zadziałała, że ona mi gdzieś od samego początku zaufała.
No. Jeszcze chcę, żebyś pokazała mi którąś fajną stylizację. Jadę na dół, przesuwam. Powiedz mi, co byśmy mogły omówić.
O matko, o poczekaj, tą czarną. Właśnie dlatego, że to jest sukienka moja własna, prywatna, nie jest stylizowana.
Dobra. Mhm.
Poszliśmy sobie z mężem do kina na Woody'ego Allena, zresztą polecam, nie wiem, chyba jeszcze grają.
Mhm. Mhm. No, czyli dość niedawno, 28 lipca.
I to ja sama sobie, tak po prostu sama się tak ubrałam. Wiesz, drogi mężu, skoro się tak ładnie już dla ciebie ubrałam, to zróbmy sobie takie zdjęcie, bo tak, bo ja sama też chcę, próbuję, bo na co dzień nie chodzę w szpilkach. Jeżdżę rowerem do pracy, bo to nie jest rzecz, którą się zajmuję.
Mhm. Chodzisz w trampkach tak jak ja?
Chodzę w trampkach, <laughs> tak.
<laughs>
I tak, i ja się też tak, to jest pewnego rodzaju, może nie przebranie, ale pewnego rodzaju odsłona kobiety, tak? No bo kobiety przecież nie zawsze są tymi, chociaż znam takie, które chodzą na okrągło w szpilkach, ale ja też ze względu trochę na wagę pewnie bym nie dała rady, <laughs> tak mi się wydaje.
Ja nie daję rady ze względu na kolana, no ale...
No widzisz, także każda ma jakieś tam powody, ale umówmy się, pewnie każdy, twój mąż, mój mąż, jak się założy szpilki, może nie tyle pieje z zachwytu, ale jest mega zadowolony.
No. <laughs> Myślę, że faceci...
<laughs>
Ale porzuciłam to i on dobrze wie, że robię to tylko i wyłącznie ze względu na swoje kolana.
Rozumiem. Mhm.
On nie chce, żebym narzekała, <laughs> więc...
Ale też się od czasu do czasu, przyznaj się, ubierzesz tak
Wiesz co, no... Ostatnio coraz rzadziej, naprawdę.
kobieco. Mhm.
Ostatnio coraz rzadziej, bo tak jak widzisz, nawet się nie maluję i nie mam jakiejś takiej konieczności. U mnie to postępuje z wiekiem. <laughs> Nie wiem, no jakoś tak nie zwracam uwagi na to, czy mam szpilki i czy komu... Wiesz, o co mi się rozchodzi. Ja się dobrze w tym czuję. Ja się dobrze czuję w tym, że się nie pomaluję.
Mhm.
Ja się dobrze czuję w tym, że nie założę tych szpilek.
Super. Mhm.
I to gdzieś mi tam tak naprawdę mam Nieładnie kolokwialnie mówiąc gdzieś, jak komuś się nie podobam, no to to jest jego problem, a nie mój, nie?
Mhm. Mhm. Ale to jest kwestia tego, że ty siebie taką akceptujesz i siebie taką lubisz i masz z tym komfort.
Tak, gdzieś tam, ja cieszę się, że dotarłam do takiego, wiesz co, cieszę się, że dotarłam.
Mhm. Takiego momentu w życiu. Mhm.
Żałuję, że stało się to tak późno, bo chciałabym mieć już taki tok myślenia w wieku 20 lat, czyli prawie 20 lat temu.
Mhm.
Niestety tak się nie zdarzyło wtedy. Cieszę się, że doszło do tego momentu. Mam nadzieję, że moja córka, która ciągle dużo ćwiczy, je jakiś fit jedzenia, ciągle do mnie przychodzi i mówi, mama, znowu mi przytyły nogi, pomimo tego, że...
Mhm. <laughs> Robię to i dam to. Mhm.
Tak, ja mówię do niej, córka, no gdzie ci przytyły, ja tego nie widzę. Ma świetną figurę, 15-latka, wiesz, no wysportowana i tak dalej.
Mhm.
Ale ja też byłam taka w jej wieku, natomiast ja bym chciała, żeby ona miała taką świadomość jak ja, tak? Że zresztą ona się nie maluje, bo jej koleżanki już w jej wieku się malują. Po pierwsze się nie maluje, bo ja zakazuję takich rzeczy.
Czy malują. Mhm.
Po drugie, gdzieś ma też to przekonanie, że też nie musi się malować. I ja jestem wdzięczna jej za to, wiesz, bo
Tak, tym bardziej, że no, umówmy się, młoda cera to jest młoda cera, ona już nigdy nie będzie później taka młoda i taka piękna bez makijażu, umówmy się.
trochę inaczej funkcjonuje. No właśnie, więc niech korzysta z tego, dopóki może i niech ma takie przekonanie.
<laughs> Aha. Karola, ale tak, pozwolisz, że teraz ja się zamienię, nie przesiądziemy się dosłownie fotelami, teraz się zaczerwieniła Karola, nie wiem, czy to widać, ale też masz takie doświadczenie, ja sama kojarzę twoje doświadczenie z pracą przed aparatem. Myślę tutaj o sesji zdjęciowej w jednym z portali, prawda?
No miałam jakieś tam,
Bo ja nie wiem, nie znam twojej całej gdzieś tam.
wtedy miałam parę kilo mniej. <laughs>
I to jest, myślisz, jakiś wyróżnik taki, który ciebie, że na przykład teraz jakby ktoś ci zaproponował taką sesję, to co?
Że co, waga?
To nie, bo mam parę kilo za dużo?
Myślę, że tak, że ja bym się źle czuła i bym stwierdziła, że te zdjęcia nie będą takie, jak ja bym chciała.
Mhm.
Czyli ja gdzieś to przekonanie, nie mam takiego przekonania jak ty, dlatego nasze ostatnie pytanie na koniec programu, pomimo tego, że dobrze nam się rozmawia, <laughs> no ale żeby później nam obejrzeli ten program.
Aha. <laughs> To już? <laughs>
Co robić, Marta, żeby dobrze czuć się w swojej skórze, oprócz tego otoczenia?
Mhm.
Jak ktoś nie ma otoczenia, to co?
Wiesz co, zadałaś mi bardzo trudne pytanie, bo ja mam ten komfort, że mam to otoczenie i nigdy się nad tym nie zastanawiałam.
Nigdy się nie zastanawiałaś.
Nie musiałam, nie miałam takiej potrzeby.
Ale jak ktoś nie ma, a ma taką wagę i ma problem, czy tam ma rozmiar, a ma problem, żeby schudnąć na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Nie wiem, zdrowotny, niezdrowotny, nie chce się, nie ma motywacji i chce się dobrze czuć w swojej skórze, to co? Bo na przykład ja też bym chciała się dobrze czuć w swojej skórze, tak na tej zasadzie, że wiesz, to zaakceptować te swoje parę kilo więcej.
Wiesz co, tak długofalowo to pewnie gdzieś tam trzeba by było zmienić myślenie, mi się wydaje, ale jest jedna taka prosta rzecz, ja też ją odkryłam, właśnie przez fakt, że się zdecydowałam stanąć za aparatem.
Mhm.
Poprosić męża albo wyciągnąć za skórniaki. Mamy fantastycznych fotografów we Włocławku.
Mhm.
Wiem, bo po prostu kilku znam, chociaż nie współpracuję, tak jak mówię tutaj akurat, ale może mi się uda też dogadać się z fotografem, ale wiem, że to działa u innych kobiet i to już nie mówię o wadze w tym momencie, tylko w ogóle, jeżeli mamy problemy z samoakceptacją i zrobić sobie taką sesję, dać się pomalować,
Mhm. Mhm.
Poczuć się kobieco, może niekoniecznie pomalować, ale postawić na te atrybuty, które powodują, że czujemy się kobieco, bo dla jednej kobiety będzie kobieco, kiedy będzie miała, nie wiem, fajną super kieckę, a dla innej kobiety, jak będzie miała paznokcie, makijaż i tak dalej, i tak dalej.
No widzisz, ja nic nie mogę.
Każda poczuć się po prostu, może nie tyle inaczej niż na co dzień, bo nie to chcę powiedzieć, ale tak, żebyśmy wiedziały, że wyglądamy dobrze.
Mhm. Lepiej, żeby poczuć się lepiej.
Tak.
O, psychicznie przede wszystkim.
I zafundować sobie taką sesję zdjęciową. Z takim fotografem, który pracuje z kobietą i który powie, słuchaj, jak staniesz tak, albo obrócisz się tak, czy nie wiem, rękę położysz tak, będziesz wyglądała dobrze, albo uśmiechnij się po prostu.
Mhm. Profesjonalnym, z kobietami. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja sobie gdzieś tam wpisałam, bo tam się jakieś rubryczki wypisuje w tych wszystkich portalach.
Mhm.
Moim znakiem rozpoznawczym jest uśmiech, bo to jest zgodne ze mną, tak?
Mhm.
Że ja się uśmiecham. I wydaje mi się, że to też jest jeszcze połowa sukcesu. Jeśli ja się uśmiechnę, gdzieś taką fajną czytałam, nie wiem, co to było, jakiś rodzaj ćwiczenia, kobieta przed i potem jak jej powiesz komplement.
Mhm.
Było dosłownie smutna kobieta i kobieta, która dostaje przede wszystkim oczami się zaczyna uśmiechać, bo kobiety pięknie uśmiechają się oczami, o czym my też nie wiemy często, bo usta to usta, na to zwracamy uwagę.
Mhm. Mhm.
Ale jak nam się fantastycznie podnoszą policzki, jak nam się fajnie oczy i co z tego?
No zmarszczki widać wtedy. <laughs>
A to co, zmarszczki są brzydkie?
No.
Nie. Jest taka Helena Norowicz, ona się nazywa chyba.
Ja wiem, taka siwowłosa, długie włosy, modelka około 70 chyba, albo nawet więcej.
Tak jest. Tak jest. I zobacz, jaka ona jest piękna, jakie ona ma fantastyczne zdjęcia, bo to jest jeszcze kwestia oczywiście w tym momencie odpowiedniego fotografa. Dlatego mówię, jeżeli mamy z tym problem, to tak doraźnie polecałabym zrobić coś takiego. Powiem więcej, można sobie zabrać na taką sesję też swoją córkę na przykład. Po to, żeby ta córka, jeśli też ma problemy, sama opowiadasz o tym, tak?
Mhm.
Że dziewczyny młode mają jakieś problemy, no bo widzą ciągle coś, do czego nie pasują. Jej też taką sesję zafundować. Albo zrobić sobie razem mama z córką i potem pokazywać, zobaczcie, jaka matka z córką.
Jakie byłyśmy ładne.
I będą kopary po prostu takie na ziemi, będą ludzie zbierać koparki z ziemi.
Za 50 lat będę oglądała, jakie byłyśmy ładne.
<laughs> I powiem Ci, że dla mnie to była fantastyczna, bo też się, kiedy się zaczęłam w to bawić, tak to sobie nazwę, bo mówię, bo ja to cały czas traktuję jako zajęcie dodatkowe, ja z tego nie żyję, tak?
Mhm.
To nie jest moje źródło dochodu.
Mhm. No ale inspiruje cię i motywuje do czegoś, nie?
Tak jest. I teraz coraz bardziej motywuje mnie do tego, żeby po prostu mówić kobietom, róbmy wszystko, szukajmy swoich sposobów na to, żeby po prostu czuć się dobrze właśnie takie, jakie jesteśmy, a nie, że jak ja nie schudnę, to nie będę się dobrze czuła. Pewnie, że będę się lepiej czuła, bo przede wszystkim sobie normalnie buty zawiążę, a nie troszkę będę musiała pokombinować, żeby zapiąć jakieś tam buty na paseczku, bo ten brzuch mi tak delikatnie przeszkadza. Tak? No bo gdzieś mam te kilogramy, tak?
Ale generalnie mówię, polecam ten właśnie sposób, bo widzę, co robią koleżanki gdzieś w naszym wieku, bo jesteśmy w podobnym wieku, dziewczyny się na coś takiego decydują pierwszy raz w życiu, na przykład na to, żeby pokazać się przed aparatem.
Mhm. No lepiej teraz niż za 10 lat, <laughs> nie?
Wcale nie. Jeśli się trafi na dobrego fotografa, to w każdym wieku może uchwycić, a tam przestań z tym Photoshopem.
I na Photoshop.
To się może okazać nagle, że my same na siebie spojrzymy zupełnie inaczej. Pewnie, że za pierwszym razem jest ten stres, tak? Bo to jest pewien rodzaj, ja to tak zawsze sobie tłumaczę, pewien rodzaj weryfikacji, patrzysz na, to i tak jest lepsze niż telewizja. Fajnie, że tutaj nie ma tej, kamera jest fatalna, bo nie dosyć, że kładą ci wielką lufę przed twarzą, to jeszcze zapalają to kretyńskie światło, które ci rozmazuje makijaż i w ogóle wtedy masz wrażenie, że te zmarszczki to można ci policzyć, nie? Na przykład, tak? Ale z aparatem jest trochę inaczej, bo jeśli się taką intymną atmosferę...
No można usunąć zdjęcia, nie?
No widzisz, i ty cały czas byś coś korygowała. A to nie o to chodzi.
Bo ja dążę do perfekcji. No dobrze, ale może te panie, które nas wysłuchają, pozdrawiam je wszystkie serdecznie, te wszystkie dziewczyny plus size, po obejrzeniu programu stwierdzą, że twoja propozycja jest całkiem niezła. Wejdą na twój profil, który się nazywa na Facebooku Marta Fotki Warta, polajkują go i będą dzielnie obserwowały, bądź te, które też mają dodatkowo Instagrama, też pod takim samym hasłem wejdą na profil twój instagramowy Marta Fotki Warta i każdego dnia wchodząc na twój profil będą się czuły lepiej.
Mhm. Mhm.
Tego im życzę i tego tobie też życzę.
Mhm. To ja, Karola, też ci życzę. Może więcej tych plus size, jak zacznie obserwować, to może przestaniesz myśleć właśnie takimi kategoriami, że wszystko trzeba poprawiać.
Nie, ja całkiem, całkiem dużo obserwuję, ale tak jak rozmawiałyśmy, Cindy Crawford była moją idolką od dzieciństwa.
Aha. Ale wiesz co, to zakończmy może tym, o czym też rozmawiałyśmy. Nawet Cindy Crawford nie wygląda jak Cindy Crawford.
Rano nie wygląda jak Cindy Crawford, tak.
I koniec.
Gościem moim w programie Oko w oko z była Marta Szczepańska, blogerka, fotomodelka plus size, Marta Fotki Warta. Dziękuję Ci bardzo za udział w moim programie.
<laughs> Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, dzięki.
Wzajemnie.
Dzięki.